Najgorszy tryb, jaki powstał, naprawdę. No tak mi się odechciało w ogóle te areny grać. Łatwiutka eska, moi mili. No nie wiem, no Merkury mam składać, chyba czy pancernia. No przecież to kurwa nie ma sensu ta arena, no przecież tu każdy ma coś w sobie. Jesteś najlepszy.
Bye, have a great time.
Co?
Kurwa. Wygrałeś chociaż raz te nowe areny?
No nie raz, ale nie smakuje to zwycięstwo tak samo. Porażka gorzej smakuje niż zwycięstwo, bo ósme miejsce, a pierwsze jest to samo, ale wtedy było 4 miejsca, a teraz jest 8. O kur... Co ja mu kurwa zrobiłem? <laughs>
Tęsknię za starymi arenkami, kurwa, to nie ma klimatu. To nie ma klimatu w ogóle.
Zostałem ambasadorem Opera! GX. Zobacz to! Pomożesz mi, błagam. Pomóż mi! Ja potrzebuję pomocy tam w ogóle rozumiesz, co ja do ciebie mówię? Wow, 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 wow. A jeżeli ty nie chcesz tak skończyć, to lepiej wejdź do mojego opisu i tam zainstaluj szybko operkę. I już ci mówię, co ona nam oferuje. Przede wszystkim mody. Wpisujesz to, co chcesz, klikasz, zainstaluj i możesz cieszyć się super nową przeglądarką. Z mody zmieniają wygląd, dźwięk pisania klawiatury, shadery i wszystko. Możesz również włączyć i wyłączyć to, co ci się nie podoba. Do tego możemy sobie załączyć po lewej takie zakładeczki jak TikTok czy Messenger i od razu mamy szybki dostęp do tych aplikacji. Czy to nie jest genialne? Jest również Aria, która pomogła mi w odcinku z reworkami. Może spytajmy się Arii, co sądzi na temat starej Ireli. Co sądzisz o starej Ireli?
Cheeseburgers.
Wszystkie linki są w opisie, tam zapraszam i wracamy z powrotem z odcineczkiem. O, dobra, umarłeś. O co jest? <laughs> Ty, no co jest kurwa z moimi autoatakami? No za karabiny.
Twoja stara się kurwi.
O ty kur... Ty zniknął mi kurwa! Co jest? Ty co się kurwa z tym stało? A, zyskujesz niewidzialność.
Panie i panowie, kurwa.
Nie wziąłem tego! Nie wziąłem tego!
Raz pierwszymi.
Zobaczymy, czemu są pierwsi. A co to kurwa przyszło?
Nie rozumiem, dlaczego są pierwsi. Już wiem. <laughs> Ale je jebłem, kurwa. Pobiłem kobietę. Ja mu nic nie zadałem z tego W. Ja mu kurwa nic nie zadałem z W. Zabij go! Zabijamy ją! Teraz kurwa challenge. Jesteś najlepszy, się okazuje.
Dajcie im.
O Boże. Ale kurwa Dodger Feller ze mnie.
Tak?
<laughs> Jakie z***y! <laughs> Kurwa, wzięła mnie na smyczkę.
Come over here and kiss me on my.
Weź tą kurwa mackę stąd. Debile makabryczne.
Kurwa, nie widać.
O kurwa, skąd ta szmata? O Boże. Ona umarła?
Boże!
Zabij go. Zabij go!
O kurwa!
Ja umieram. Nie. Tak. Portal. Nie portaluj! O! <laughs> O mój bo... O mój bo...
O, oj, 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 oj.
O... To dople opa. No jak to nas rozkurwi, to ja nie wiem. Okej, tak, Master to jest taka sprawiedliwa czempionica.
O Jezu!
To ma chuj sensu.
Wodzu, przyjdź do mnie.
Wypierdalaj! <laughs> No dobra, no tego nie wygramy. Heimerdinger jest w topie, ten kurwa czempionem. Dobra, oni są takimi ścierwami. <laughs> Co mi jest? O, stalowe serce ogólnie kodem Morsa do mnie napierdala. <laughs> Czemu ja go walnąć nie mogę? Nie wiem, ja w pewnym momencie ogólnie miałem wrażenie, że moja postać tańczy, kur... Co tam szmato? A, on erkuje, kiedy jest w locie, spoko. Zajebiste.
O!
Ty... Halo?
A, dobra.
Halo? Ty to widzisz, kurwa?
Co tu się dzieje?
Dobra, ja nie wiem, co się odpierdala. <laughs> Co się dzieje? Bandiry, kurwa!
Co to jest za zbugowane gówno?
Nie wiem, kurwa, czemu ja mam epilepsję? Co z tego, że się zbanuje Olafa, jak zaraz wyjdzie Kayn?
No wiem!
Co z tego, że się zbanuje Kayna, jak zaraz wyjdzie Mordekaiser, bo jest 16 typa i każdy pójdzie jakimś jednym OP czempionem minimum, bo nikt, kurwa, nie potrafi grać w tą grę. <laughs> Jak nazwiesz tą sztuczkę? <laughs> Bo powiem ci tak, ja bym ją nazwał, kurwa, FIFA Rafa Fico Bumbo. Ogólnie oni chcą twojej dupy, Mirek. Malphite Majerkę, jakby co.
O kurwa!
O, powiem tak. Ja, koko, jam. Ała, to boli. Ała, to też.
Nie, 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 nie!
No i zabijamy go.
Bye, have a great time.
No kurwa, co?
Nie zabijamy go.
W sensie no...
<laughs> Ja słyszałem, jakbyś na trąbce zagrał. Amogus.
Ale zobaczmy, co ta rączka Blitzcranka potrafi. <laughs> Ja pierdolę!
Tusza.
<laughs> Te kartstyle, kurwa, z filiżanek są ci zrobieni.
No.
Dobra, jak to nie jest pierwsze miejsce, to nie gram nexta. Nie gram nexta. Nie, nie.
Wygraliśmy, chodź, też do 22.
A wiesz, co powiedziałem na początku, że jak to będzie pierwsze miejsce, to gram nexta.
No.
<laughs> No i lecimy, kurwa!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Ja pierdolę! Metro Boomin Make It Boom. Chciałbym zobaczyć zadane obrażenia w tym grze. Metro Boomin Make It Boom! Gin ruro! No ona jest... To jest pojebane! To jest kurwa pojebane!
Mam dobry, ale skipuję, wyjebany mam, kurwa.
Mam dobra, ale skipuję, bo ja mam kurwa. <laughs>
Dobry, ty jesteś kurwa zjebany.
Dobra, ja robię kurwa największe oro w tej kurwa historii.
Gramy,
Kurwa! <laughs> Wystraszyłem się. A ty widzę, że jesteś najlepszym unikaczem kur Yasuo, jaki istnieje na tej planecie.
Ale kurwa z takim
Już? Gotowy jesteś tam, żeby cię zrespić jak zawsze? <laughs>
Ogólnie aren tych nie gram. Chujowe są.
Straszne są kurwa, no. Za dużo typa, po prostu to jest najprostsza kurwa...
Tak.
Najprostszy problem, jaki tu powstał.
Tak.
Ja nie żyję. Powiedz mamie, że ją kochałem, kurwa. Jezus, on się tak kunia bał. <laughs> Piszczy ta żana. Śliczna, śliczna, jestem niebieska włosa i śliczna. <laughs> Chłopcy naszczekał, kurwa, na mnie.
To nie ma jakiś super. Że no sorry, jak...
Co? Dobra, nie wiem, banuj mastera, kurwa. 1000 true damage'a mi wykurwił. Nie zdążyłem, mrugnąłem, mrugłem. Kurwa, gram z jajkiem, nie? Gościu ma nick Jajkarz. <laughs>
Tak, kocham.
No kurwa, ci ludzie potrafią, kurwa, zagrać grę komputerową, nie wiem, 16 typa, kurwa. I znowu jajkarz. I teraz ja banuję, kurwa, chuj to chodzi.
Z czego ty wyjebałeś mi 4000 z itemu?